Punktowy elektrostymulator EMS, czyli elektrostymulacja mięśni impulsami elektrycznymi. Tak wygląda opakowanie. Elektrostymulator jest w specjalnym, hermetycznym pudełeczku. Do tego dołączony jest kabel USB. Nie wyrzucajmy opakowania, ponieważ pod spodem ukryte są dwa wymienne pady do naszego elektrostymulatora i instrukcja obsługi. W pudełku znajduje się elektrostymulator i podkładka, do której będziemy przyklejać urządzenie po zakończeniu pracy. Urządzenie posiada wklikiwany panel, który jest ładowany właśnie przez dodany do zestawu kabelek USB. Kiedy go ładujemy, pali się czerwona lampka, po naładowaniu zmienia się na niebieską. Kiedy naładujemy już panel, wklikujemy go z powrotem do urządzenia. Przyciskiem ON włączamy urządzenia, zapala nam się niebieski program. Przyciskiem M zmieniamy programy. Niebieski to treningowy, zielony relaksacyjny. Przyciskiem plus i minus zwiększamy, zmniejszamy moc. Tej mocy jest aż 15 stopni. Przed aplikacją na ciało zdejmujemy folię ochronną, a później przyklejamy już do tej stałej podkładki, która jest do tego przeznaczona. Urządzenie chowamy z powrotem do pudełeczka i zamykamy szczelnie. Urządzenie posiada dwa programy, które trwają po 25 minut. Program niebieski to program treningowy, który ma za zadanie wzmocnić mięśnie, pozbyć się tkanki tłuszczowej, idealny do wyrzeźbienia potrzebnych Wam partii ciała. Natomiast program zielony to program głębokiej relaksacji mięśni, idealny na spięty kark, na bolący kręgosłup czy inne części ciała. Naprawdę zmniejsza dolegliwości bólowe. Urządzenia EMS od lat wykorzystywane są w rehabilitacji. To sposób na bezpieczny trening bez wychodzenia z domu i bez wysiłku. Warto zadbać o zdrowie. Polecam, Agnieszka Rylik.